Witam Was, widzowie, na kanale inwestycyjnym. Dzisiejszy materiał będzie poświęcony evencie Antwerpa. Czy w ogóle to jest w ogóle na ten moment dobra inwestycja, czy w ogóle nie. Oraz zobaczymy sobie, jakie ceny się teraz budują na rynku. No i w sumie to tyle, więc zapraszam do oglądania. Na wstępie materiału zapraszam do zostawienia subika, łapeczki w górę oraz komentarzu, jeżeli masz jakieś pytanko, chętnie Ci na nie odpowiem. Bij naszego Discorda, którego link znajdziesz w opisie. No i zaczynamy ten materiał. No tak. Event, który był dosyć wysoko, był on dobrze prosperowanym eventem, dużo osób na pewno ma w niego poinwestowane i teraz sobie pewnie zadajecie sobie takie pytanko, czy to jest w ogóle dobra inwestycja, czy w ogóle nie. Znaczy, szczerze powiedziawszy, nadal jest ona fajna, ponieważ cena jej się mocno zmniejszyła i jest dosyć niska, można powiedzieć wręcz śmieszna, ponieważ kapsułka Legend jest do kupienia za poniżej 3 zł. No ale jak sobie zobaczymy tutaj, ile kosztowało, no to 10. I jest ona teraz na ogromnym spadku. Mamy znowu ten moment. Mi się wydaje, że może on właśnie teraz się fajnie budować, ponieważ jak widzimy, już zaczyna się lekko tutaj podnosić o te 20 groszy, więc cena cały czas jest budowana do góry, ale co za tym idzie, ilość na rynku jest tego dosyć duża. Ta ilość jest spowodowana tym, że po prostu weszła promocja na Kopenhagę. Ludzie się po prostu z tego zaczęli wyprzedawać, by kupić tą nową inwestycję, bo może ona się okazać fajną lub w ogóle no, może być po prostu dobrze albo źle, więc na pewno dużo osób się z tego wyprzedało i dlatego jest tyle, można powiedzieć, taka ilość na markecie. Cena jest tego dosyć niska i właśnie niektóre osoby pytają się mnie cały czas, czy w ogóle to jeszcze kupić, czy tego nie kupić. Moim zdaniem, jeżeli kupicie sobie za cenie kupna jakieś tam nisko, za jakieś 2,20, 2,30 maksymalnie, mówię tu akurat o na przykład legendach, no to mi się wydaje, że na tym nie stracicie, ponieważ kupicie tanio, później sprzedacie to drożej, a 2 zł powiedzmy za kapsułkę, która jest dosyć mocno popularna, dosyć mocno, no, można powiedzieć, promowana, dużo początkujących osób ma w nią poinwestowane, może jakoś tam przynieść jakieś fajne zyski, ale musicie wziąć to pod uwagę, że na przykład gdy wyjdzie ten nowy, można powiedzieć, major w Szanghaju, no to i te naklejki będą brzydsze niż te w ogóle na Paryżu i tak dalej, no to te eventy mogą podejść do góry. Na pewno gdy skończy się promocja, może być taki moment, że te właśnie eventy paryżowskie, Antwerpy, Sztokholmy mogą mocno podskoczyć do ceny. Mi się wydaje, że Antwerp na spokojnie tam powyżej trójki będzie stał na rynku po skończeniu się tej promocji, no ale to wszystko się okaże na rynku.
Ponieważ tutaj nie mogę nic tutaj mówić do przodu, ponieważ zbytnio nic nie wiem. Tak jak obstawialiśmy, że na przykład ta skrzynka wypadnie, tak się nie stało. Tak jak obstawialiśmy, że Paryż będzie najlepszą inwestycją, no to się tak nie stało, więc musicie wziąć to pod uwagę, że ta inwestycja jest obarczona dużym ryzykiem, ale myślę, że jeżeli kupisz sobie to tanio, to na pewno na tym nie stracisz, a jeżeli nawet kupisz to na jakichś tam zewnętrznych stronach, typu jeszcze tańszych, no to na pewno na tym jeszcze zarobisz i będzie to jakiś fajny evencik. Ja osobiście, jeżeli chodzi tu o Antwerpa, będę coś tam kupywał w najbliższym czasie, ale raczej tutaj się muszę troszeczkę obczaić ten bardziej rynek. Wydaje mi się, że po promocji może coś tam dokupię, albo powiedzmy jeszcze przed końcem promocji coś tam jeszcze zakupię, by magazyny się zgadzały i pewna ilość. Dziękuję, że obejrzałeś ten materiał do samego końca. Pamiętaj, że Antwerp, fajny evencik, tani, ale dosyć taką mocna ilość się powiększyła, bo jak sobie porównacie odcinki z tego, co było, no to była dosyć malutka ilość i cena była dosyć wysoka, a teraz mamy dużą ilość i cena jest dosyć niska, więc pamiętajcie, subskrybujcie kanał, łapeczkujcie ten materiał, by ten materiał obejrzało jak najwięcej osób. No i to tyle w tym materiale. Dzięki, że obejrzałeś i do zobaczenia.